W samą porę! Pokaż, co Brok ci dał!
Ostrożnie, bracie! Dostałeś bifrostem!
Doskonale! Rok! Więc to ta broń? Jedna z włóczni Draupnir?
Jedna jedyna.
No, tak właściwie to jest ich nieskończenie wiele.
Oh. Chodź, znalazłam bramę. Trzeba tylko zjechać na dół.
Trochę się jednak martwię, szczerze mówiąc. Stworzyliśmy broń, żeby zabić Boga. Można powiedzieć, że lada chwila wrócisz do formy.
To cię przeraża? Pomoc okrutnemu Bogu?
Boję się o ciebie, bracie. Ta włócznia może wywołać wojnę. Wielką wojnę. Jeżeli to cię nie martwi, może Freja ma rację. Może giganci od początku o tobie myśleli.
Hm. Ta włócznia Draupnir. Jesteś gotów jej użyć?
By chronić Atreusa. Nie jestem obrońcą świata, ani niczyim Bogiem. Może to moja postać, ale nie moja natura. Rozumiesz to?
Różnica zdań to nie jedyna rzecz, z jaką będę musiała się pogodzić dla tego sojuszu. Dopóki planem jest zabicie Heimdala, reszta nie ma znaczenia.
Dochodzi jeszcze kwestia tego, że Odyn domyśla się, co kombinujemy.
Więc jednak słyszałam kroki. Cholera. Co powiedział?
Kłamstwa, groźby i kłamstwa. A co myślałaś?
Sądzisz, że kłamie, że Atreus jest w Asgardzie?
Nie. Obawiam się, że w to mu wierzę.
Więc reszta nie ma znaczenia.
Niedaleko widziałam bramę, nad zatoką. Dotrzemy tam dzięki twojej włóczni. Tędy.
Ten nagrobek. Jest tam otwór, do którego pasuje ta twoja rękojeść. Jeśli mam rację, przygotuj się na walkę.
Hej, mięśniak!
Masz broń, którą możesz pokonać Heimdala. Teraz pozostaje się do niego dostać.
Ano, taki mieliśmy plan.
Tak. Ocalę swojego syna.
Czyli pierwotny plan, według którego mieliśmy uniknąć Ragnaroku, stał się nieaktualny.
To już rzecz Odyna.
Tak. I właśnie to mnie niepokoi. Słuchaj, bracie, to co ci wtedy powiedział.
To puste słowa.
Owszem, choć podejrzewam, że groźba odwetu nie była pusta. Musimy to wszystko dobrze przemyśleć.
Zbytnio wybiegasz w przyszłość. Sprawdźmy, co u Sindriego.
Ej, pytam! Szef chce z wami pogadać! Jeśli was to w ogóle obchodzi.
Tam jest! Hej, chodź zaprezentuj włócznie! Zobacz, co zrobiliśmy. A teraz rób swoje.
O, coś pięknego. Jest wyjątkowa.
Co ty nie powiesz?
Znalazłeś drogę do Asgardu?
E, niezupełnie. Miałem kilka pomysłów, ale raczej nie wypaliły.
Bracie, co zrobimy, skoro nie znamy drogi do Asgardu?
Nie wiem. Muszę pomyśleć. Jestem zmęczony.
Czyli podczas spotkania z panią nie stało się nic niespodziewanego?
Zupełnie nic. Poszło gładko jak sraka ślimaka.
A co? Miałeś powód podejrzewać, że coś się posypie?
Co? Nie, nie, skądże? Po prostu byłem ciekaw, czy wszystko się udało.
A jakże? I do tego była to piękna przygoda. Dałem im prawdziwą lekcję o naturze i formie dokonywanych czynów. Ukuliśmy nowy topos.
Znów wymyślasz słowa.
Po prostu jesteś niedouczony. Nie moja wina.
Jesteś niemożliwy!
Jestem najmożliwszy z tu obecnych. Wiesz już, czego chcesz?
Dokąd idziesz, bracie?
Spać.
Czyli dalej błądzimy po omacku, licząc, że nie władujemy się prosto w Ragnarok? Taki masz plan?
Kratosie, w porządku? Twój ojciec bardzo chce już wyruszać. To co, idziemy?
Lubisz kołysanie fal, maluszku? Twój ojciec i ja często pływamy tą rzeką. Pewnego dnia ty też nauczysz się poruszać po jej wodach. Mieszkamy w głębi dzikiego lasu, najpiękniejszej kniei w całym Midgardzie. Jest tu spokojnie i bezpiecznie. Nie brakuje zwierzyny. Wszystkiego będziesz miał pod dostatkiem. Płyniemy teraz blisko miejsca, gdzie pierwszy raz spotkałam twojego ojca. Mało brakowało, a poucinalibyśmy sobie głowy. Ale od tamtej pory złagodniał. Przynajmniej trochę. Chociaż na twoje nieszczęście nadal nie okazuje emocji.
Mm.
Podejrzewam, że to ja będę musiała cię nauczyć naszej mowy. Ojciec pokaże ci, jak polować. Albo tym też będę musiała się zająć sama, bo najwyraźniej on potrafi tylko wydawać pomruki. Nie masz nic do powiedzenia swojemu synowi?
Co miałbym powiedzieć?
Naprawdę nic? Powinien poznać twój głos. Powinien poznać ciebie.
Im mniej wie, tym dla niego lepiej.
Wiedza nie zawsze jest brzemieniem. Pomyśleć, że potężny Bóg wojny boi się własnego dziecka.
Nie boję się naszego dziecka, Fej. Boję się o nie. Jest niewinny.
Musimy zostawić w tyle dawne błędy. Nie jesteśmy, kim byliśmy. Musimy być lepsi.
Atreus, to nasza przyszłość. Pilnuj go, Kratosie. Chroni nasze dziecko.
Co ci zrobiła ta biedna ściana?
E, tak się skupiam. Ojciec mnie tego nauczył.
<laughs> Pomogło?
Nie.
To dlaczego się skupiasz?
Chcę się wyciszyć. Heimdall ciągle próbuje mnie wkurzyć. Ugh! Nie dam mu wygrać.
Trud, hej, to trud, nie? Luzik.
Trenujesz beze mnie?
<laughs> A to dobry pomysł? Trening, znaczy, jak dla mnie to świetny, ale czy twoja mama się na to nie wkurzy?
Racja, ale pomyślałeś o...
Nie, zupełnie i wcale nie bolało też.
Mhm. Słuchaj, dziadek chce cię widzieć.
O, dziadek, no jasne. E, dobra, to trzymaj i e, pozdrów ode mnie Sif, panią Sif. E, Atreusie? Do zobaczenia, e, Trud. Pa, Trud.
Chłopcy z Midgardu są dziwni.
Dziwni, ale fajni.
Nie mogę z wami serio.
Co dostałaś?
Jogurt. Mama go lubi. Chciał jakoś pomóc. Dziadek jest w gabinecie. To na razie.
Pokój Sif i Tora. W domu wszyscy by oszaleli, gdyby mnie tu zobaczyli. Zaraz, co ja tu robię? Hmm. Pusto. Może Odyn jest w bibliotece.
O czym ty właściwie mówisz?
Nie rozumiem tego. Ta maska, sprowadzenie giganta, który zabił mi synów. Po co?
<laughs> No wiesz, mogę ci to wyjaśnić, ale za ciebie tego nie zrozumiem. Przestań tak słuchać żony. Ta kobieta omamiła cię już do reszty.
Tu nie chodzi o nią.
Nie, tu chodzi o twoje ograniczenia. Pogódź się z nimi wreszcie. A teraz idź coś rozwalić, dobra? Wiesz co, już wolałem jak chlałeś. Loki, chodź tu.
W końcu mi olśniło. Zabiłeś to Emira. Prawda? Pierwszego giganta.
Powiedz mi, da się zgładzić lawinę, uśmiercić sztorm? Był raczej siłą natury, nośnikiem mocy. Byłem młody, głupi. Dostrzegłem szansę, żeby stworzyć coś więcej. Dla ciebie to okrutne, ale zrobiłem to, co musiałem, żeby chronić swoich.
Po co ci tu dom? Co tam jest? Jeśli mam ci ufać...
Ci, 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 właśnie ci mówię. Tuż po śmierci Emira coś zobaczyłem, szczelinę. Miejsce narodzin rzeczywistości. Spojrzałem w nią, a w środku coś było i patrzyło wprost na mnie, szeptało do mnie. Rzeczy, które były dla mnie niezrozumiałe, ale też prawdziwe. Gdy mnie oślepiło, myślałem, że to koniec, że już nigdy tam nie zajrzę. Właśnie wtedy znalazłem to. I pojąłem, że kiedyś to coś ukaże mi odpowiedzi. Widzisz, synu, ja nie wiem, co mnie czeka, gdy odejdę. Dla mnie nie będzie Walhali. Ragnarok to nie może być koniec. Muszę wiedzieć, że jest coś więcej. Muszę wiedzieć, co się ze mną stanie. Taka jest prawda. Przysięgam na <laughs> moje zdrowe oko. Oto prawda.
Ten napis tutaj jest o zimnym oddechu. Oddech, wiatr. To na pewno Helheim.
Helheim mówisz? Niech będzie. I wiem, kto może udać się tam z tobą. Ufam, że wspólnie udźwigniecie tę odpowiedzialność.
Poradzimy sobie. Nie spapraj mi tego.
O, i jeszcze jedno. Heimdall do was dołączy.
Cóż za gratka. Dla nas wszystkich.
Ej, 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 stójcie! Nie chcecie wyjść na przenikliwy mróz Helheimu bez tego. Efri Lao. To wam zapewni ciepełko. Nie ma za co.
Hmm, Mimir mówił, że nawet Odyn nie zniósłby mrozów Helheimu.
Wierzysz we wszystko, co powie ten stary cap?
Tryt, szkoda, że twój pierwszy wypad jest do Helheimu.
To nic, i tak będzie świetnie.